Siemanko, z tej strony Estebana, to jest kolejny filmik na tym kanale, oczywiście kolejny konkurs dla Was, bo jak mogło być inaczej, jak jest odcinek, to jest konkursik, ale pamiętajcie, że nic nie jest za darmo, ale nie będziecie musieli nic płacić, wystarczy, że zostawicie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, komentarz oraz będziecie używać mojego kodu na case dropie, oczywiście kodzik Esteban, doładuj tutaj 14% do wpłaty macie, a możecie płacić, tak jak widzicie, dosłownie każdą metodą płatności, więc serdecznie wszystkich zachęcam i zapraszam do wspierania mojego kanału, no bo możecie wygrywać również fajne skinki za to, że wpłacacie. A my dzisiaj mamy 7700 zł. No i lecimy, widzowie. Dzisiaj musimy zarobić Captain Chicken. Nikt tutaj nic nie trafił, więc zostawiamy, zostawiamy i zaczniemy sobie dzisiaj drogo, bo trzy skrzyneczki Supreme 1000 zł praktycznie. 1000 zł od razu wydajemy. Aha, no trafiamy coś takiego. Wiecie co? Ja już widzę, że ta skrzynka dzisiaj nie odda, więc ją sobie zostawmy. I przejdźmy do skrzyneczki przygody. My dzisiaj lecimy na grubo. Nie ma co się oszukiwać, lecimy dzisiaj na grubo. No jak mamy taki budżet, widzowie, no to trzeba, tak? To trzeba. Ale wy pamiętajcie, że wy też na grubo możecie lecieć, jak zostawicie łapkę w górę. 880 zł AWP, 750 Hellfire i to jest piękny drop. Otwieramy jeszcze 5. No bo dało fajny profit, to czemu by nie otworzyć po raz kolejny. Zobaczmy, Uspik, Hyperbestia, średnio, tutaj średnio, ale lecimy dalej. Przy okazji nabijamy sobie naprawdę fajnie eventowe punkciki. Zobaczmy. No nie, no dobra, ostatnie 5 na skipnięciu, cyk. No i nic ciekawego, niestety nie wyleciało. No ale dobra, mamy oczywiście kontrakty, więc rzucimy coś na kontrakt bez zbędnego tutaj pierdzielenia. Lecimy all in, lecimy gruby kontrakt na początek. Zobaczmy, co my tu mamy. 3000 zł możemy dostać max 7300. Zobaczymy. Wpiszmy sobie karambit. Wpiszmy sobie karambit. Ciężko się pisze. B, I, I, T. Karambit. Daj jakiegoś karambita. Najlepiej za 7300. Nomad Knife Slaughter Factory New 2400. No nie ma takiej tragedii. Myślałem, że będzie troszkę mniej, jak już zobaczyłem Nomada, ale próbujemy jeszcze raz. Tutaj nie piszemy nic, znaczy piszemy coś, bo zawsze trzeba. StatTrak Bayonet Lore 1800. No właśnie, no właśnie, dobra, no robimy te kontrakty jeszcze. Zamazujemy tutaj to, co mamy. No ale jakoś mocniej trzeba to zamazać, bo póki co to będzie wszystko widać. Dobra, zamazaliśmy i co my tu... Aha. Dobra, wiecie co? Zostawimy sobie to, znaczy sprzedamy i otworzymy sobie skrzyneczki z nożami. Mam tutaj w ogóle bardzo dużo jakichś takich itemów, które trzeba szybko sprzedać. Dobra. Okej, dobra, no i mamy 5 koła, widzowie. Mamy 5 koła.
Kurde, co by tu zrobić? No te koski sobie otworzymy, ale otworzymy sobie zwykłego knife'a razy 5. Lecimy 3800, ryzykujemy w dzisiejszym odcinku, lecimy na grubo. No i zobaczmy, mam nadzieję, że tutaj na jakąś drogą kosę, no jest jedna kosa, która daje profit. Szkoda. Dobra, jeszcze jedna, jeszcze jedna. Chociaż nie wiem, czy to w ogóle dało profit. Jest flip knife, stained. No okej, to jest proficik, ale powiem wam tak. Jest bardzo słabo dzisiaj. Mam jeszcze te 160 koła, to wydajemy to na tego golda. Cyk, pomiń, z pominięciem. Stówka, 200, no tutaj dobry drop. Stówka, 200, tutaj też dobry drop. Tutaj, no tutaj bardzo słabo. Dobra, robimy jeszcze jeden kontrakt. I to będzie ostatni, myślę, no bo kurczę, no jesteśmy naprawdę dużo w plecy. To będzie najgrubszy kontrakt do tej pory na case dropie. Wrzucamy 4300, możemy dostać 10 tysięcy i podpisujemy. Bez zbędnego gadania. Napiszmy A, W, P i trafiamy AWP, meduskę i będę szczęśliwy. Butterfly Ultraviolet Minimal Wear 4,5, okej. Myślałem, że to będzie mniej, ale robimy jeszcze jeden. No robimy jeszcze jeden kontrakt. Co ja mam wam więcej mówić? A. Chciałem napisać AWP znowu, ale AK-47. Daj mi jakiegoś ładnego kałaszka. Fire Serpent Factory New. Falchion Knife? 3,5. No okej, no okej, no nie będę tutaj narzekał, widzowie. Nie będę naprawdę narzekał, ale zrobimy jeszcze jeden. Zrobimy jeszcze jeden dzisiaj dzień kontraktów. Wy pamiętajcie, że jak chcecie wygrać skina z dzisiejszego odcinka, zostawcie łapkę w górę, Skeleton Knife. To już było widać, że to będzie niestety strata. No i wiecie co? Tym sobie zakończymy ten odcinek. Zostawimy sobie tego skeletona i jeszcze na kontrolu weźmiemy coś za dwa koła. Flipa Lora. Otwórz skrzynkę za 300. No otwieramy, otwieramy. 15% równe. Aha, 14. 14% widzowie. Lecimy. Co ma być, to będzie. No niestety. Dzisiaj nie mój dzień. Na szczęście mamy skeletona. Ja wam bardzo, ale to bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał i używać mojego kodu promocyjnego Esteban, który daje ci aż 14% do wpłaty. Ja wam dziękuję. No i co? Nara.